Dobra.
I
Cześć, witajcie, z tej strony ja, Turbo Pierzynek i Turbo Pierzynek. <laughs> Dzisiaj z nami.
Leo, typowy Leonek 521.
No, jest taka dla was propozycja. Założyłem swój team. Prawda, Leonek?
Tak.
I zapraszam do wbijania teamu. Do teamu. Link będzie w opisie. Leonek nie zrekrutuje was, bo nie chce być chyba w moim teamie, nie wiem, nie gadałem jeszcze o tym z nim. A masz rangę rekrutujący.
No bo mi nie dałeś, może dlatego.
<laughs> Dobra, to ona... Lecimy tu? Czy gdzie?
Co ty, taki bus?
No.
Przecież taki bus, no to lecimy na zielone, proste.
<laughs> Ja walę.
Skaczemy, ja ci powiem, kiedy skaczemy.
Ok, ok. Ja się jeszcze tylko podsunę. Ała. Ja muszę przecież nagrać jeszcze kolejny odcinek z hardcora.
Skaczemy!
Dobra. Leonek, tu udostępnię ci ekran i nagrywam odcinek z hardcora.
Tak.
A jeszcze mam pomysł na serię.
Jaką?
Survival z Leonkiem lub hardcore z Leonkiem. Co ty na to?
Można zrobić.
Ok.
Gdzie ty lecisz?
No, na zielone.
Ty tak nisko jesteś? O nie, dobra, jesteś trochę niżej ode mnie.
No
Teraz jesteśmy prawie tyle samo.
No.
Jest.
To są arenki. Gramy arenki, co nie, Leonek?
Tak, przed chwilą wykierowałem 75 punktów, widzowie.
No jak? Ja mam 95 chyba. A jeżeli byście też chcieli jakiś odcinek live'a z turnieju, tylko nie mam z kim grać w turnieju. Weźcie tam.
Ja lecę tu.
Ja lecę tu. Weźcie widzowie tam wybogajcie Leonka, żebyśmy zagrali razem turniej. Bo on to taki no niechętny jesteś.
Jak? Ale ja już mam partnera.
Boże.
Mam 3 duże poty.
Dobra, ja cię ściszyć musiałem. Mam małe. To ty se pij, ty se pij.
Ty co też wypij.
No dobra, ja sobie piję. No.
Dobra, to ja piję dwa duże.
Ok. Mam kogoś u siebie. Chyba. Nie, dobra.
Serio?
Nie, przesłyszałem się.
Teraz? O tej godzinie?
Przesłyszałem się. XD. Jest 9:11, a my nagrywamy odcinek i robimy jednocześnie live'a, tak zdradzę. XD, XD.
Ja już wypiłem duży i znalazłem mały.
XD.
Ale nie fart.
Mam kolejne dwie małe XD. Mam całe kół już swoje ustawione, wszystko mam do niego.
Ja też tylko pompę mi brakuje.
Nie mam pompy.
O, dobra, mam pompę.
Leonek, Drive Mistrz się odpala.
No. Weź, nie bądź tej miejscu codziennie.
Cześć, przyjechałem.
I zjedz jeszcze paprykę.
Dobra, dobra. Dlaczego niszczysz mi furę? Nowo kupiona.
Po pierwsze ci fury nie niszczę. Po drugie, furą nie idziemy do strefy, bo ona głośna jest. Po trzecie, nie wiem, co jest po trzecie. Do kogo ty strzelasz?
Do fury.
Ktoś piszczący i mógł usłyszeć. Dobra, ja sobie idę na autoranie.
Ten cały rana se włączył. A pa jak popylam.
No masz papryczkę ode mnie.
No, a jak?
Jakbym chciał...
Od Leonka zawsze najlepsze.
Weź.
Lecimy ten? Trolą?
Nie.
Dobra.
Na dół. Ojej, skończyła mi się już papryka.
A minie.
Ale już ci się zaraz skończy. 5, 4, 3, 2, 1.
Już przed sekundą.
Już.
Dobra, ja sobie pozbieram mecików trochę.
Nie, nie no, uważaj na to. Nie, nie idź do końca drzew.
O nie.
Dzik.
Co za dzikus. Nie bierzesz mięsa?
Nie, po co mi mięso, jeju.
Musimy usmażyć.
A ja mógł.
Dobra.
Ale ładny łuk.
Dobra, mam.
Ktoś tu był, moja pompa. Ktoś tu zostawił fiolet pompę.
Tak?
Tak.
No to mam złotą.
Typa słyszałem.
Ja słyszę raptora chyba. Coś słyszałem.
Ja widzę typów na...
Ja mam mechaniczny. Gdzie? Weź oznacz. Słyszysz?
Tak.
Raptor tam jest, XD! Raptora oswajają. Masz może 4 mechaniczne?
Oni mają oswojonego raptora.
No nie mów.
No.
Nie, on łazi za nimi. No nie mów.
Chińczyki. Ognisko!
Walą, walą, walą. Świetlikami.
Nie wychylaj tak mocno.
Jeżeli wam się spodoba takie coś, takie gierki arenki z Leonkiem. Zabili raptora, więc to nie był ich raptor. To zostawiajcie ile łapek?
Dostał 66! Dostał 66!
Gdzie jest, bo jestem ślepy i go nie widzę. Daj ten. Daj.
Podjeżdżamy? Podjeżdżamy.
No jak? Dobra, zabili. Nie, oni będą go oswajać. Oni będą go oswajać.
Zabiję tego raptora.
Tak? Dobra, S sobie.
Ucieka.
Kto ucieka? Typ?
Do domku wszedł. Jeden nam plecy zrobił.
Mam go, mam go, mam go! Raptor! Kolapsuje, kolapsuje mi. Dobrze, zdech, zdech, zdech. Nie, tu raptor zdech!
Raptor?
Dobra, ja dedam. Ja zdechłem. Raptora im zabiłem. Kurde, dechłem. Dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj.
Syrena. Pocona.
No jak? No.
Są idiotami, no bo ja podpalać ich mogę.
No jak?
Do co? Będą, ten, z dachu, z dachu, z dachu, z dachu, typ na dachu. Dawaj, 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 dawaj. Dobrze. Lecisz, lecisz, lecisz. Dawaj, dawaj, dawaj.
Nie mam maców, no.
Kurde. Dobra. Ta ręka trwała gdzie...
Mam tu.
Dobra, widzowie, ile ma być łapek, żeby była kolejne dwie ręki lub trzy? Leonek.
Nie wiem, 5.
5 łapek w górę. I może giveawaya zrobię na skina, jak nazbieram fałdolców. Dobra, widzowie. To lecimy drugą arenkę. Widzimy się, jak już będzie arenka. Mam nadzieję, że montażysta to wytnie.
Cięcie.
Cięcie!
Dobra.
Ej, nie wiem. Czy dalej mam transmisję? Dobra, jesteśmy, widzowie. Dobra, nie śpiewaj! Jesteśmy znowu. Z typowym.
No siema.
Gdzie? No na zielone.
Minus 10.
A, widzowie.
Musimy kampić trochę, wiesz?
No trochę trzeba pokampić. No.
Bo ja chcę trochę placementu za kampienie.
Ja też.
I trochę za flagi.
Ja wolę. Łapka w górę, subek z dzwoneczkiem obowiązkowo, co nie, Leonek?
Łapka w górę, subek w dół.
<laughs> Subek. Tam na dole macie subskrypcję z dzwonkiem, co nie? Bo jak Leonek, jak nie zostawicie suba.
I łapkę.
No, i jak nie zostawicie suba, to co się, Leonek, stanie? Nie będziecie mogli zagrać w Fortnite'a tak jak my. Więc trzeba zostawić.
Będziecie botami jak my.
No, no będziecie.
Ty, no dobra, ja dolecę, jakoś dolecę.
I w komentarzach piszcie swoje niki w Fortnite.
No. A, i w linku w opisie będzie też Discord, na który zapraszamy serdecznie.
Typa tam masz.
Wiem.
W domku na górze. Ja idę do ciebie tam. Mam wiertarę. I łuk. Nie gin. I jest na dole.
Tak?
Ta. Albo wyszedł z domku, wiesz? Chyba. Dobra, chodź na dach.
Słyszę, słyszę. To ty?
Wejdźmy na dach.
Ja mam tylko... No.
Dobra, jest. Idzie do ciebie. Chodź.
Dwóch ich jest! No nie mamy szans! Nie mieliśmy szans.
Znaczy, serio ty go trafić nie umiesz.
No chłopie miał pompę, miał zwykły... No.
Ja go biłem, no.
Dobra, kolejna ręka! Widzimy się na kolejnej startowej arence.
Amlet, Dragon Lore i jakaś Julka.
To jest Julka Kulka. Nie znasz Julki Kulki. Ona jest Julka Kulka, lubi kiszonego ogórka.
Ja pierdolę.
<laughs> Chopper. Dobra, jesteśmy znowu. Jesteśmy znowu, widzowie, co nie, Leonek?
Nie. A i zapraszamy na naszego Discorda. W opisie jest.
No tak, ja już mówiłem to w pierwszej ręce.
Serio? No, nie słyszałem.
Tak. A ja to mówiłem. Ale mogłem nie przycisnąć. A gdzie lecimy? Ja tutaj jeszcze nie mam odkrytego.
Tam są trzy domki z kozaklutem.
Aha, okej.
Ty, tylko że ty gdybyśmy grali zwykłe duo i ktoś by był, to mógłby nas stream snajpować.
No.
Stream snipować.
No. To co, Leonek, jesteś w moim teamie?
Nie.
Od razu dostajesz rangę rekrutant.
Bo w tym Star Teamie to na pewno nie jestem.
Co? W Team Star? Tak.
Nie no, ja nie jestem w teamie Star, bo nie miałem jeszcze rekrutacji.
No ta. Ja fale.
Kiedy pod Alt jest ten ekwipunek?
Nie mam, ja nie mam pod alt ekwipunka. Ja mam pod tabem.
Nie no, ja mam pod tab, tylko jak klikniesz Alt, to ci ekwipunek, jak puszczasz Alt, to ci schowa się ekwipunek XD.
Ja mam pod altem ścianę. Zbindowaną i Z, pod Z.
Co?
No.
Miałem ścianę pod boczne przyciski ten i schody.
Ja mam boczne przyciski jako ten, mówienie na DC. Więc każdy ma inne ustawienia, widzisz sam do. Czy jestem takim debilem, że spadam?
Ale że ja mam P90? Złote?
Dobra, widzę skrzynkę na dole.
Widzisz, jaki to jest kozak lód, że P90 złoty już mam?
No. Tak? A złote?
No złote. Bo to jest taki kozak lód. Bo tutaj jest ta nowa magiczna skrzynka. Ja ją otworzyłem i mam P90.
Aha. A!
Właśnie mieliśmy to z Lodomirem latać na turnieju, ale no tutaj latały już 7 teamy.
No. A, właśnie, szukam duo partnera.
No, dla widzów.
No, widzowie.
Kurde, najpierw to trzeba jakieś klipy zrobić.
No.
Potem wstawić na YouTube'a, jak gram.
No, najpierw trzeba sobie ogarnąć sobie jakąś osóbkę do zrobienia klipów, dobra. I wtedy wstawić na YouTube lub mi przesłać link do tego. No, highlightsy, highlightsy, co nie, Leonek?
Highlights. A co ty robisz highlightsy, czy co?
No a co? No nie, nie, nie. Tylko żeby duo partnerem to ze mną zostać, pewnie nikt nie będzie chciał.
Po co highlightsy?
No nie wiem, żeby ten, o tako.
I co ma na YouTube'a stawić?
No.
Czy to sensu nie ma.
Dobra.
Znajdź sobie jakiegoś kolegę, z którym ci się dobrze gra.
Z tobą mi się dobrze. Dobrze gra!
No ale już ma...
No.
Którym ci się dobrze gra.
No to z tobą.
No to wiesz, ja mogę być twoim drugim.
Dobra.
No wiesz, ja już mam dwóch partnera.
No tak.
Nie, jestem botem. Jeszcze strefkę mamy. Super.
No jak? No jest. Ty, no ja mam takie gówniane kół.
Dobra, ja idę.
Że głowa mała.
Ja mam tylko złote P90.
No ja... Szare... No.
Szary z złotym.
<laughs> Netherite'owy. <laughs>
Diaksowy, złoty.
Ty. No jak? Ej, co to? Patrz, patrz! Leonek! Leonek!
No.
Chodź tu, chodź tu do mnie.
Idę. Skrzynka jakaś?
Nie, ale coś zobaczyłem. Pa tam w oddali.
No.
Patrz.
No, no i?
No patrz, co tam jest niby.
No góra.
No, ale z czego góra?
No takie są struktury. No tam, z dalekich tych.
No.
I to, ja ci mówię, że to nie jest stara mapa. Starą mapę pochłonęła czarna dziura.
No.
No.
Tankujemy, tankujemy. Ja pierdzielę, Leonek, ty niepoważny jesteś.
Halo, jakieś części? Mogę dostać?
Odejdź, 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 bo strzelam w to.
Po co? Nie strzelaj, no wiem.
Ale to sobie wybuchnie i będą części. Może.
Nie będą mieli. Skąd ty takie rzeczy ten?
No ja sam wymyślam.
Ty wymyślanie rzeczy. Rzeczy. To się nie wiąże.
O, część dostałem.
No co ty robisz? Nie wchodź do tego. Dobra. I daj mi część.
Masz.
4?
No. Czego ja ci to oddałem? Nie, ja mogłem sobie M-kę zrobić. Masz dwie? Dać?
Nie.
Kurde.
Bo mam pompę lepszą.
Ja nie wiem wcale.
Pompy?
Tak.
Jest! Mam część. Dobra, robię semkę.
Ale potrzebujesz dwie.
No nie! A ty masz?
Czekaj.
O, dzięki.
Masz. Ja mam full kamienia. Widzę.
No to git.
Ty, my w ogóle nic do widzów nie mówimy.
No nic, XD. No. Pięć łapek w górę, tak jak Leonek mówił.
Ale...
Subskrypcja z dzwonkiem i będą kolejne arenki, co nie, Leonek?
No tak.
No jak?
Tylko już na wyższym poziomie.
No trochę.
Ogarnę widzowie jakieś lepsze konto albo powbijam punktów i zobaczymy, jak będzie grał.
No, to zobaczymy.
Pierzyna.
Bo ja taki nubek jestem jeszcze w Forta, co nie, Leonek?
No.
No. Ja za dużo nie gram.
Dobra.
Ja za dużo nie gram w Forta, ale teraz jak kupiłem karnet, no to co nie, Leonek może potwierdzić, że prawie, no codziennie gram.
No, tak, akurat prawda.
No. A ładnie siadła nam ta strefka.
No. Właśnie to czasami siada, raz nie siada.
No tak, tak jest. Dobra, ja sobie mac pozbieram.
I mam full drewna i full kamienia.
Mhm. Widzowie, i po odcinku... Właśnie! Jeszcze tak jedna propozycja dla was, widzowie. Szukam montażysty. Jeżeli ktoś jest chętny. Co nie, Leonek? To ja, to ja, to ja, luz, luz, to ja.
No super. No wiem, dlatego ci rzuciłem papryczkę. A ty już zjadłeś tą papryczkę? Tak.
Ta. Zjadłem.
O, to teraz do strefy, come on.
Dobra.
Raz grałem i ktoś...
Sierp, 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 sierp.
Ale nie rozwalaj. Raz ja grałem i ktoś się przykampił w krzaku. Miałem taki koks lód, że nie...
Nie!
Nie no!
A jestem debilem.
No właśnie.
Mogę tego nie ruszać.
No.
Widzowie, jestem debilem.
Chodź na...
Każdy pisze +1. Cześć, ja sobie zbiorę mechaniczne części od razu.
To ja przyjeżdżam tą typiarę.
Nie będziesz mi biła. Ani razu mnie nie trafiła botka. Dobra, chodź się wystrzelimy.
Ok.
Proszę.
Masz dwie części, masz dwie części mechaniczne.
Dwie skrzynki dam. Mam zero części.
Kurde. Bo jak będę miał P90.
Dobra, chodź trochę w bok.
Ta. Weźmy tu, rozwalmy ten taki ten. Złomy, bo ten chce mieć P90. Nie tym. Debil.
Dobra.
Mam. Mam, mam, mam.
Odjedź.
Mam P90.
Odjedź. A nie, dobra. Ja mam dwie.
No to weź mi daj, bo ja będę miał P90.
Jeszcze dałem. Mam prawie 1500 maców.
No to dobrze.
Ojej, ale mam lagi.
Masz, jakbyś miał pompę, chłopie.
No. Typy.
Gdzie?
Przecież... Dobra, typa tu masz, loa ma. Dawaj, no musisz ich rozwalić, no.
Tylko wiesz.
Serio, ty pompy nie masz?
Nie ma, mówiłem ci!
Dobra, GG. Ale że bot cię rozwala?
Tylko wiesz, że ja mam taką myszkę z takim DPI, że no!
Dobra, ale chociaż dobrze, że placement jeszcze nam się załapał.
Dobra, kończę odcinek. Pa, widzowie. Naura, Leonek.
Pa.